Dzisiejszy odcinek to będzie sztos. Zapraszam. Dobra, intro nie było długie, ale mam nadzieję, że starczyło na to, żebyście sprawdzili, czy macie subskrypcję. Jeśli nie, to zachęcam. Kliknijcie przycisk subskrybuj, później po filmiku zostawcie komentarz, będzie mi szalenie miło jeszcze, jak zostawicie łapkę w górę. Zaczynamy odcinek. Mam w dłoniach pudełeczko od Beautyvtricks i Miyo. Beautyvtricks, Vanessa Wilczewska, prywatnie moja córka, z której jestem bardzo dumna. Słuchajcie, i już przechodząc tutaj w temat moich córek, ja nie wiem, jak ja to zrobiłam, jak ja tego dokonałam, tyle błędów popełniając wychowawczych po drodze, że te moje dziewczyny wyrosły na tak cudowne kobiety. I to jest tyle. Ja musiałam to powiedzieć, słuchajcie, bo jestem tak dumna z nich, z obu, nie tylko z Vanessy, ale z Seleny. One są tak cudowne, mimo że są różne, to są tak cudowne, że po prostu wow. <laughs> Okej, dobra, słuchajcie, bo ja zawsze się wzruszam, jak mówię o moich córkach, nie wiem, to chyba starość. Przejdźmy teraz do kolekcji. Kolekcja nazywa się Wet Contouring Collection. Dlaczego? Dlatego, że są to produkty do konturowania na mokro. One są tutaj, słuchajcie, w takim pudełeczku, że zaraz je powyjmuję. Jeszcze w paczce PR-owej dostałam gąbeczkę Boho Beauty i współpraca komunikatywnie to jest jedna z gąbek, które poleca Vanessa, które te gąbeczki jej się sprawdzają, są mięciutkie, bardzo je lubi, więc w paczuszce PR-owej również je dostaliśmy, bo i chłopcy też dostali, mężczyźni dostali też paczki PR-owe. Ja sobie odłożę to pudełko. Słuchajcie, co jeszcze w tej PR-ce? Jeszcze był Insta Glow Toppers in the 5 Points, czyli to są toperki, słuchajcie. To są te toperki, które były w paletce Insta Glow. Zaraz Wam pokażę. Proszę bardzo, tak to wygląda. Zaraz Wam zesłuczuję te topery, bo słuchajcie, toperki ja uwielbiam, dlatego że można je ubrać. One są bez bazy kolorystycznej, więc można je sobie nałożyć na każdy cień. Oczywiście, jeżeli pasuje nam to kolorystycznie, jeżeli pasuje nam to do stylu. Zaraz Wam pokażę, jak one się pięknie błyszczą. Zobaczcie, to jest taka naprawdę delikatna mgiełeczka, delikatna mgiełeczka. Ja mam w tej chwili te topery na powiekach. Przepiękny błysk. Nie oddaje tego na pewno kamera, bo one najpiękniej, słuchajcie, się błyszczą w słońcu, w takim świetle Popołudniowym, w świetle słonecznym, w świetle sztucznym też się pięknie błyszczą. Natomiast tutaj w studio ja nie jestem w stanie oddać tak pięknego piękna, pięknego piękna, masło maślane, ale nie jestem w stanie oddać ich piękna, dlatego że po prostu to jest taka, wiecie, drobina, drobna drobineczka, idealna właśnie na to, żeby nałożyć ją na samą powiekę, bądź też na cień. U mnie jest cień, taki leciutki cień nałożony i słuchajcie, z cieniem zrobione kreski i tylko dwa toperki są nałożone. Toperek, który się nazywa 05 i 02. Te dwa topery są nałożone u mnie na powiekach dzisiaj. Okej, dobra, to teraz przejdźmy, słuchajcie, do gwoździa programu. Ja jeszcze Wam może zanim, to pokażę Wam tę gąbeczkę. Tak to wygląda, mięciutka. Ja ją zaraz zmoczę, żeby mieć ją gotową do aplikacji tych cudności, które zaraz Wam pokażę. Gąbka zmoczona, jak widzicie, jest dużo większa niż przed zmoczeniem. Normalka, mięciutka. Poczeka sobie teraz na użycie. Słuchajcie, i tutaj jest Insta Shape Wet Contouring Collection, czyli mokry bronzer, róż i rozświetlacz. Słuchajcie, mimo że są to produkty, kosmetyki z jednej kolekcji, są to kosmetyki, każdy z tych kosmetyków jest inny, ma inne formuły. Czyli nie jest tak, że jest jedna formuła kosmetyku i tylko zmienia się pigmentacja. Nie, są inne formuły. Zaraz Wam pokażę. Chciałam Wam jeszcze tylko pokazać, jak pięknie wykonane są opakowania. Przepięknie. Zacznijmy, słuchajcie, od wyjęcia tych rzeczy z opakowań. Mamy bronzer, róż i rozświetlacz. Zaraz Wam pokażę kolory na swatchach, ale zanim to pokażę Wam, jak wyglądają produkty, są w takich plastikowych tubeczkach. No i zaczniemy chyba od swatchy, słuchajcie. Ja już te produkty oczywiście na sobie testowałam, więc mam już opinię na ich temat. Proszę bardzo, tak wyglądają swatche, tak wyglądają kolory. Już widać gołym okiem, no ja nawet to widzę w podglądzie, jak pięknie się błyszczy. Rozświetlacz, przepiękny szampański kolor. Jeśli chodzi o róż, to kolor nieoczywisty, bo Vanessa nie poszła w różowy, w typowy różowy róż, raczej poszła w taką lekką brzoskwinkę. Jeśli chodzi o bronzer, słuchajcie, to on jest, powiedziałabym, naturalnego odcienia, ale bardziej w kierunku ciepłego, czyli taki bardziej uniwersalny, bo te chłodne odcienie to są odcienie głównie skierowane do jasnych karnacji.
A tutaj mam wrażenie, że i jasna, i ciemna karnacja sobie z tym bronzerem doskonale da radę. Myślę, że w tym momencie przejdę do aplikacji i pokażę Wam, jak wyglądają na buzi. I pokażę Wam też, jak ja lubię aplikować te produkty. Oczywiście aplikacja tych produktów jest dowolna, natomiast pokażę Wam, jak ja lubię to robić. Zacznę może od bronzera i sposób aplikacji bronzera. Najlepiej to robić albo pędzlem, albo palcami i później dopiero rozblendować gąbką, dlatego że próbując nakładać ten produkt gąbką, bardzo dużo produktu zostawało na gąbce. I jeszcze jedna ważna rzecz, słuchajcie, on jest dosyć mocno napigmentowany, ale zrobiony też w ten sposób, że lepiej na początek go dać mało i dołożyć, niż przesadzić z ilością. Tak jak chyba z każdym produktem, po prostu lepiej go dokładać, niż nałożyć za dużo, bo później z tym nadmiarem nie bardzo jest co zrobić, więc ja sobie, słuchajcie, najpierw nałożę trochę palcem i teraz dopiero wjeżdża gąbeczka.
And there's nobody out there
Aplikować też, używać produktów do konturowania na mokro też trzeba się troszeczkę nauczyć, tak? Jest też tak, że wymaga to wprawy, natomiast efekt finalny jest później naprawdę bardzo ładny, tym bardziej, że one mają, słuchajcie, taką właściwość te produkty, że troszeczkę zastygają, nie marzą się, co akurat moim zdaniem jest super trafione, dlatego że ja bardzo często rezygnuję z nakładania produktów na mokro właśnie dlatego, że one się później marzą, że migrują po policzku. Natomiast tutaj zobaczcie, jak to ładnie wygląda, prawda? Ładnie, bardzo, bardzo naturalnie. Bardzo mi się podoba efekt. Z drugiej strony, słuchajcie, nałożę, zobaczcie i jeszcze ile zostało mi. Ja tak naprawdę dałam dużą kroplę i jeszcze z tej kropli ile zostało. Na drugim policzku, słuchajcie, dołożę tylko, bo na pędzlu troszeczkę na pewno zostaje, więc dołożę jeszcze jedną kropelkę i wpracuję to wszystko w pędzel. Można też, chciałam Wam pokazać właśnie inny sposób aplikacji, że można ten produkt również aplikować pędzelkiem. Natomiast ja i tak lubię później sobie to wszystko rozpracować gąbką.
like I am. There's nobody out there that can say my name, and nobody Out there, lucky like we are, we are, like we are.
Ok, pomalutku buzia zaczyna wyglądać, słuchajcie, ja bardzo lubię mieć wykonturowaną twarz. Dopiero jak twarz jest wykonturowana, to dla mnie to jest dopiero finito, jeśli chodzi o makijaż. Oczywiście róż w pewnym wieku jest niezbędny. Ja uważam, że oczywiście z różem nie wolno przesadzać, natomiast róż dodaje świeżości i bardzo lubię kolor brzoskwiniowy. Nie taki, wiecie, Barbie różowy, tylko właśnie taki brzoskwiniowy kolor. On jest przepiękny. Będzie ładnie wyglądał na bladej cerze, ale też będzie pięknie podkreślał opaloną cerę, taką cerę z opalenizną. Tutaj też, tak jak i w przypadku bronzera, bardzo ważne jest, żeby nie dać za dużo produktu. Lepiej go dołożyć, niż mieć go za dużo. Ok. I zobaczcie, jak on się ładnie, ten róż, tak jakby zlewa z bronzerem, dlatego że bronzer jest cieplutki, róż jest brzoskwiniowy, to wszystko ładnie kolorystycznie się nam zgrywa. Przepięknie. Przepięknie od razu twarz nabiera takiej świeżości swoistej. Ja bardzo, bardzo lubię taki efekt.
I've been walking down the line and I got.
Dobrze, przechodzimy teraz do rozświetlacza. Rozświetlacza. Słuchajcie, ponieważ z rozświetlaczem to jest tak, że on może być naszym przyjacielem, ale może też być naszym wrogiem. Więc też tutaj trzeba bardzo uważać z ilością. Ja zawsze lubię, słuchajcie, wklepać, jeżeli produkt jest tak jak w tym przypadku, ale pięknie to wygląda. Jeżeli on jest właśnie do stosowania na mokro, to ja bardzo lubię wklepać go po prostu paluszkiem. Dlatego, że mamy tutaj kontrolę nad tym, jak będzie ten policzek wyglądał. I mnie w tym momencie wystarczy. Mogłabym go jeszcze dołożyć, ale mnie w tym momencie wystarczy, wiecie, ja mam już swoje lata, więc generalnie dziwnie by było, jakbym się, oj, tutaj chyba trochę za dużo przesadziłam, jakbym się tak świeciła z daleka jak choinka. Zresztą też nadmiar rozświetlacza powoduje, że zmarszczki są bardziej widoczne, więc ja generalnie lubię bardzo rozświetlacz, ale z taką, jakby to powiedzieć, no z taką ilością akurat, tak, żeby nie przesadzić z ilością. Okej, jest bardzo naturalnie, bardzo ładnie. Kolor jest szampański. Można ten rozświetlacz również pomieszać z różem.
O, i tutaj słuchajcie, widzę, że już nałożyłam go za dużo. Właśnie chciałam Wam pokazać, jak można szybko przesadzić. Tutaj nałożyłam go za dużo. Tu jest go akurat, więc jedyny ratunek to troszeczkę zdjąć go gąbeczką. Ok, zdjęty i w to miejsce jeszcze mogę nałożyć różu. Aczkolwiek od razu Wam mówię, że ten rozświetlacz jest rozświetlaczem niemigrującym. Jest to rozświetlacz, który zastyga, zostaje na miejscu, co jest cudowne, bo jak się przytulamy do kogoś, powiedzmy do swojego męża, chłopaka, partnera, to ten rozświetlacz zostaje na twarzy, a nie na czyjejś koszuli. To jest po prostu cudne. Okej, ja jeszcze myślę, że użyję sobie rozświetlacza na dekolcie, słuchajcie, tylko muszę dołożyć, zdecydowanie muszę dołożyć, bo to, co zostało mi na pędzelku, to będzie zbyt mało i sobie nałożę troszkę na dekolt. To też jest cudowne, dlatego że on jest idealny do dekoltów, dlatego właśnie, że on zastyga, że nie ubrudzimy nim sukienki. Ja Wam zaraz pokażę, zresztą zrobimy taki test. Wezmę w dłoń kawałek papieru, który już tutaj mam przygotowany i zobaczycie, że nic na nim nie zostanie. Nie jestem pewna, czy widać, że ten rozświetlacz oprócz tego, że robi fajną taflę na skórze, to on ma jeszcze takie bardzo, bardzo drobniusieńkie drobinki, których sądzę, że nie widać w tym świetle, natomiast ja się postaram podejść do światła dziennego i pokazać Wam to w świetle dziennym. Ja jestem zachwycona. Słuchajcie, jeszcze, tak jak mówiłam, weźmiemy sobie kawałek papieru. Minęło dosłownie kilka minut, może jeszcze zobaczę. Okej, może już. Proszę bardzo. Czyściutko. Czyściuteńko. Nie widać totalnie nic, więc jeżeli ja teraz na ten nałożony rozświetlacz nałożę sobie bluzkę, rozświetlenie jest naprawdę bardzo delikatne. Ja oczywiście mogę się obsypać jeszcze czymś, natomiast jeżeli ja potrzebuję czegoś delikatnego, nie chcę dodatkowo ubrudzić sobie ubrań, to to jest świetne rozwiązanie, naprawdę rewelacyjne. Ten rozświetlacz cudownie zastyga na skórze. I ja teraz, słuchajcie, bez problemu mogę sobie nałożyć bluzkę.
Białą bluzkę, jakąkolwiek inną bluzkę i mam pewność, że tak jak ją nałożyłam, tak ją zdejmę i jeśli chodzi o rozświetlacz, to na tej bluzce rozświetlacza nie będzie. On mi po prostu nie wyemigruje na bluzkę, zostanie tam, gdzie chcę, czyli na moim ciele. Ok, jeszcze na sam koniuszek dołożę sobie właściwie, bo nałożony miałam, dołożę sobie błyszczyka firmy Clarins. Jestem po prostu nim zachwycona, obsesyjnie zachwycona, jest przepiękny. Usta wyglądają przecudnie. Aha, jeszcze jedna rzecz, słuchajcie, bo nie wspomniałam, nie pokazałam, jak nakładam na oko tych toperków. Z tymi toperkami film, z tym makijażem będzie na pewno jeszcze film na kanale, także ja zrobię dla Was ten makijaż, bo na pewno będzie się podobał. Mi się podoba bardzo, bardzo mi się podoba, jak wyglądają teraz oczy, jak wyglądają powieki z tymi właśnie toperkami. Także ten makijaż wleci. Natomiast od siebie polecam. Skupiłam się w filmie głównie na tych produktach do konturowania, bo to jest totalna nowość. Te Five Pointsy to już było w palecie Insta Glow. Także myślę, że fajnie, że to wróciło właśnie w postaci Five Pointsów, w postaci właśnie tych 5 toperków, dlatego że te toperki są rewelacyjne, można je ze sobą mieszać, tak jak i ja mam tutaj pomieszany, słuchajcie, kolor 5 i kolor 2. W zależności do tego, jaki macie vibe kolorystyczny, na jaki dzień można robić sobie różne mieszanki tych toperów. Ja kocham. Kocham takie wykończenie, kocham taki lekki błysk, kocham lekką drobinę. I tyle. Tyle w temacie toperków. Mam nadzieję, że tym filmem zachęciłam Was do zakupu tych mokrych kosmetyków do konturowania. Słuchajcie, one są tak stworzone w takich formułach, żeby po pierwsze się nie mazać, po drugie, żeby nie migrowały. Słuchajcie, bo niektóre produkty do konturowania są takie bardzo kremowe i jakby po nałożeniu, nie wiem, kładziesz się na chwilę przekimać się na poduchę i później to wszystko zostaje na poduszce, a nie u Ciebie na policzku. Tutaj tego nie ma. Tutaj tego efektu nie ma. Słuchajcie, nawet możemy zrobić teraz sobie taki teścik. Przykładamy do policzka. Proszę bardzo. Jest czysto, dlatego że one zastykają, a ja nawet jeszcze nie nałożyłam pudru. Słuchajcie, nie nałożyłam pudru i może jeszcze właśnie Zanim skończymy odcinek, to jeszcze popudruję sobie twarz, żeby ona mi się tutaj tak mocno nie świeciła. Mój ostatni ukochaniec to jest puder La Mer. Mega drogi, ale cudowny. Słuchajcie, cudowny. Ok. I tak to zostawmy. Tak to zostawmy z takim taką połyskującą skórą, ale jednocześnie nie wyświecającą się w tej takiej delikatnie zawsze wyświecającej się strefie. Trochę masło maślane mi wyszło, ale chodziło mi o strefę T. Także mamy lekki glow, ale jednocześnie nie taki, wiecie, wyświecony w tej strefie T, więc wydaje mi się, że to jest idealne wykończenie letnie twarzy, skóry, nawet skóry, jak widać, dojrzałej. <laughs> No i cóż, na koniec jakby nie będę podsumowywać odcinka, no bo samo przez się się rozumie, że tak jak widzicie, to wygląda po prostu przepięknie, więc ja z całą mocą, z ręką na sercu identyfikuję się z tymi kosmetykami, zachęcam do zakupu. One są po prostu stworzone, wydaje mi się, dla każdego pod względem też kolorystycznym. Brzoskwinka będzie fajnie wyglądała na ciemniejszej karnacji, na jaśniejszej karnacji. Też ten szampański kolor rozświetlacza jest idealny dla bladzioszek, idealny też dla ciemniejszej karnacji, no i sam kolor bronzera jest też bardzo uniwersalny, także serdecznie zachęcam. Kosmetyki są naprawdę tanie, więc generalnie no brać, nie zastanawiać się, bo później nie będzie. <laughs> Dziękuję ślicznie za uwagę. Zachęcam do zostawienia komentarzy, jeżeli film się podobał. Zostawcie też kciuka. Zapraszam na inne social media, na Facebooka, na Instagrama Makeup After 40. Dziękuję ślicznie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się.